Jeśli tylko czas odmieni nasze dni.
Krzysztof Iwaneczko jest z nami i dlatego jest z nami, ponieważ zupełnie otwiera nowy rozdział w swoim życiu. Cześć, witaj.
Cześć, dzień dobry wszystkim.
Ten nowy rozdział jest, można powiedzieć, jest i symboliczny, i dosłowny, bo nowy to tytuł twojego najnowszego singla.
Ja myślę, że każde wydawnictwo, każdy album czy zapowiedź nowego albumu to jest nowy rozdział, w zasadzie nowa karta, ponieważ to singiel, więc też nie chcę sobie nakładać presji na siebie, która wydaje mi się przy pracy twórczej nie jest zupełnie potrzebna. Robimy po kolei nowe piosenki, to jest jedna z nich.
No właśnie, ale troszeczkę trzeba było poczekać na ten twój powrót. Co się z tobą działo przez ten czas?
Ja bym w życiu nie powiedział, że to jest powrót. Ja ciągle zawodowo uczestniczę w życiu kulturalnym, żyję z muzyki, gram bardzo dużo koncertów.
Powrót, jeśli chodzi o nowość, tak?
Jeśli chodzi o nowość, pewnie tak, choć wiesz, jaki jest dzisiejszy świat i on też się bardzo mocno zmienił po przeróżnych perturbacjach, których nikt z nas się nie spodziewał, takich jak wojna czy choroby wszelakie. I tych środków na kulturę też jest coraz mniej, a wiadomo, że nie możemy wydawać z rękawa, wyrzucać coraz to nowszych utworów, nowości, ponieważ wszystko kosztuje <laughs> i musimy też trochę zarobić na to, szczególnie kiedy, tak jak w moim przypadku, już mówiąc całkiem poważnie, ja mam dużą pokorę wobec tego, co robię. Mogę być tylko wdzięczny za ludzi, którzy mnie otaczają, którzy dobrze podpowiadają, ponieważ to zaczęło być od pewnego czasu spójne i ja się w tym dobrze czuję. Aczkolwiek będziemy powoli zapowiadać, nie będziemy dużo mówić, dużo gadać, bo wiem, że ja już też trochę pogadałem w swoim życiu, a to nie o to chodzi chyba w zawodzie muzyka, żeby gadać, tylko żeby tworzyć.
Może powiemy naszym widzom, uchylimy rąbka tajemnicy, jaki będzie ten nowy Krzysztof Iwaneczko. Muzycznie też.
W zasadzie jaki jest, bo to jest, wiesz, ja dostawałem bardzo dużo pytań od moich bliskich przede wszystkim, na zasadzie, dlaczego ty jesteś inny na scenie, a inny w życiu?
Jaki jest, tak.
I to tak diametralnie inny. I powiem szczerze, że w pewnym momencie sobie zdałem sprawę, że przybrałem jakąś fasadę przed sobą, którą się chroniłem. Wydawało mi się, że się chroniłem, że chroniłem swoją prywatność, że stwarzałem jakiś dystans, który polubiłem, żeby być może nie dopuścić odbiorcy zbyt blisko do siebie. Ale w pewnym momencie Dałem sobie sprawę, że trochę się kreuję na kogoś, kim nie do końca jestem. Trochę sobie dodaję lat niepotrzebnie. I poznałem ludzi, którzy pomogli mi odkryć siebie na nowo i powiedzieć: słuchaj, nie bój się tego, kim jesteś, nie bój się tego, że czasami jesteś walnięty, że czasami gadasz głupie rzeczy, bo tacy są ludzie, nie są idealni, nie są idealnymi zięciami, dlatego ja też przestałem nim być.
Pozwól mi kochać cię. Pozwól mi kochać. Proszę.